W układzie współrzędnych mamy podane dwie proste, K oraz L, o wskazanych równaniach. Musimy stwierdzić, czy te proste są prostopadłe i w jakim punkcie się przecinają. No to proste były prostopadłe, gdy ich współczynniki kierunkowe były liczbami zarówno przeciwnymi, jak i odwrotnymi. Tutaj współczynnik kierunkowy pierwszej prostej K wynosi dwie trzecie, natomiast współczynnik kierunkowy drugiej prostej L wynosi minus trzy drugie. I tutaj już możemy zauważyć, że to są właśnie dwie liczby jednocześnie przeciwne i odwrotne, czyli możemy stwierdzić, że te dwie proste są na pewno prostopadłe. A w jakim punkcie się przecinają? Musimy wtedy wrzucić równania tych dwóch prostych do układu równań. Wtedy rozwiązując ten układ równań, będziemy mieli x i y, czyli to będą właśnie współrzędne punktu, który zawiera się jednocześnie w pierwszej prostej, jak i w drugiej prostej, czyli nic innego jak współrzędne punktu przecięcia się tych dwóch prostych. No to lecimy. W pierwszym równaniu mamy y równa się dwie trzecie x, czyli już można powiedzieć, że no, mamy tego y wyznaczonego, więc w drugim równaniu zamiast y możemy zapisać dwie trzecie x równa się i prawą stronę drugiego równania przepisujemy. W tej chwili schodzimy z układu równań, ponieważ mamy równanie z jedną niewiadomą, z x-ową, no i liczymy tego x. X na lewo, trzynastka pozostaje po prawej stronie równania. Teraz sprowadzamy te ułamki do wspólnego mianownika, to będzie szóstka. Następnie dodajemy, czyli będziemy mieli trzynaście szóstych x równa się trzynaście. Obustronnie dzielimy przez to, co jest przy x, czyli przez trzynaście szóstych, no i będziemy mieli x równa się trzynaście razy odwrotność tej liczby, czyli razy sześć trzynastych. Trzynastki nam się skrócą i pozostanie szóstka. To znaczy, że pierwsza współrzędna tego punktu P, punktu przecięcia się tych dwóch prostych, wynosi sześć. I tutaj już moglibyśmy zaryzykować za odpowiedzią drugą, czyli współrzędne sześć i cztery, ale sprawdźmy jeszcze dla pewności współrzędną y. Czyli y równa się dwie trzecie x, z pierwszego równania sobie to policzymy, czyli dwie trzecie razy ta szóstka przed chwilą policzona. Trójka z szóstką nam się skrócą i będziemy mieli dwa razy dwa, czyli cztery. To znaczy, że rozwiązaniem tego układu równań jest x równa się sześć i y równa się cztery, czyli to będą współrzędne punktu przecięcia się tych dwóch prostych, więc pasuje odpowiedź druga.